Czy nie macie w ogóle żadnych przyjaciół? Chcecie ich zdobyć, ale nic się nie udaje. Ja idę na tym pięknym krześle z pięknym mikrofonem, z wyjaśnieniami, jak to zrobić w ogóle. Więc no, zaczynając, najpierw trzeba mieć oto właśnie te bloki, które widzicie poniżej. Czekajcie chwilę. Mianowicie chodzi o to, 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 no i oczywiście to. Więc no, lecimy już. Więc tak, yy, zaczynamy od budowy takiego właśnie modelu. Więc tak, yy, najpierw postawiamy dwa kowadła tu i tu. Następnie musimy to tak stawić i tu dwa trapdory. Yy, tutaj postawić dwa kowadła. Znaczy, no dwa kowadła, dwa kamienie, właśnie jakikolwiek blok, najlepiej ziemia, bo jest łatwo w zdobyciu. Tutaj wstawiamy tory, wagoniki, to rozwalamy, zdzielamy najlepiej, żeby już nie na przypadek. Stawiamy tutaj i tak, i tutaj stawiamy raz, dwa, tutaj niszczymy. No i przechodzimy już do końca, bo na samym końcu potrzeba jakichkolwiek skoków. Ja używam na przykład takich czarnych, bo używałem Hollow Knightem. Jeżeli chcecie te Hollow Knighta, to dajcie łapę w górę i napiszcie hashtag nowy mikrofon, żeby wzbogacić nasze zasięgi. Więc no, więc budujemy tak. I oczywiście końcówka, bardzo prosta. Tutaj, tak. No i tutaj końcówka. I teraz tylko pyk, pyk, mamy już ustawione, teraz niszczymy. Niszczymy, tutaj pyk. I proszę bardzo, tutaj mamy nasze piękne krzesło. Więc jeżeli chcecie łapę w górę, właśnie jeżeli chcecie jakieś serie, no, jeżeli chcecie jakieś serie w ogóle na tym kanale, to dajcie łapę w górę i suby, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, nara!